Witam, tu Magda. Pokażę Wam dzisiaj ofertę wydawnictwa Aksjomat pełną matematyki, bo matematyka wcale nie musi być straszna, może być zupełnie sympatyczna, może być pomysłem na to, jak wesoło spędzić czas. Może my dorośli troszkę się jej boimy, ale dzieci zupełnie nie. Dzieci będą ćwiczyć w zestawach z cyferkami, jak prowadzić konkretną cyfrę, jak prowadzić dłonią, jak pisać. Będą mogły to zmazywać, będą mogły się bawić z naklejkami, rozwiązywać rebusy, ale także bawić się z piratami. Mam specjalne zeszyty ze suchościeralnym flamastrem, czyli będzie można poprawić wszystkie swoje błędy, ale także testy zabawowe, quizy dla specjalistów z pierwszych i trzecich klas, w których dzieci sprawdzą swoją umiejętność tabliczki mnożenia, ale także quizy i testy egzaminacyjne, które podsumują i sprawdzą wiedzę tych starszych uczniów szkoły podstawowej. Zapraszam. Bawić się w matematykę mogą się już 3 i 4-latki. Będą oni pisali pierwsze cyfry i poznawali te od 1 do 20, ale będą też uczyć się liczyć i liczyć na konkretach. W książeczkach znajdziecie szlaczki, prawidłowo pokazane cyfry, w jaki sposób dziecko powinno prowadzić dłoń z jakimś narzędziem pisarskim, aby napisać daną cyferkę. Będzie mogło też liczyć na konkretach, policzyć konkretną grupę zwierzaczków i przyporządkować im liczbę. Oczywiście kolorowe ilustracje zachęcą do zabawy, poznawania słownictwa, nowych kolorów. Mam też takie książeczki, które są albo zrobione na papierze śliskim, na którym zwykłym flamastrem będziemy mogli pisać, a potem zwykłą szmatką zetrzeć, albo zestawy, w którym maluch napisze cyferki i mamy długopis suchościeralny już dołączony w komplecie. Dla starszych przedszkolaków, 5- i 6-latków, mam zeszyty z działaniami. I tutaj proste odejmowanie i dodawanie może być wykonywane przy okazji naklejania naklejek, rysowania szlaczków czy pisania i wielokrotnego zmazywania. Oczywiście autorzy książek starają się, żeby dzieci uczyły się mimochodem i cały czas te działania się przewijają metodą wielokrotnych powtórzeń, bo tak maluchy uczą się najlepiej.
Pierwsze klasy szkoły podstawowej to wielkie spotkanie z tabliczką mnożenia, która będzie w oczach najmłodszych wałkowana w tą i z powrotem. Nieprawda. Tabliczką mnożenia można się bawić poprzez ciekawe zadania z treścią, bogate ilustrowane książki, pomysły na obliczenia, kolorowanie i rozwiązywanie najróżniejszych rebusów, jakie znajdziecie w tych oto książkach. Zbiory zadań, które dziecko może rozwiązywać w domu, to dobry pomysł na sprawdzenie jego umiejętności i wiedzy. Szczególnie, że są to bardzo kolorowe i ciekawe pomysły na zadania, pełne praktycznych i intrygujących zadań, tak żeby pokazać młodemu człowiekowi, że opłaca się znać matematykę. W zestawie znajdzie się Moja matematyka, zbiory zadań do poszczególnych klas szkoły podstawowej, Zostań mistrzem matematyki dla uczniów pierwszej, drugiej i trzeciej klasy, no i oczywiście testy egzaminacyjne dla uczniów starszych klas szkoły podstawowej.